Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Ewelina o samochodach. Mamy już kolejne auto do testów. Jest to y, jeden z nowszych i ciekawszych y, modeli Volkswagena, Volkswagen Arteon. Teraz będziemy go myć, a później zabierzemy na trzy dni do testów. Zapraszam do oglądania. Prezentowane auto to Volkswagen Arteon. Samochód wyprodukowany został w dwa tysiące osiemnastym roku i ma czterdzieści dwa tysiące kilometrów przebiegu. Auto jest w topowej wersji Rline, co jest w tym samochodzie szczególnie podkreślone charakterystycznym logiem w wielu miejscach. Volkswagen wyposażony jest w mocny silnik benzynowy dwa zero T S I o mocy sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych. Arteon to bardzo nowoczesne auto. Prezentowany egzemplarz posiada bardzo bogate wyposażenie, które pokrótce opiszę. Światła przednie w technologii L E D z asystentem świateł drogowych. Światła tylne w technologii L E D z dynamicznymi kierunkowskazami. Duże koła dziewiętnastocalowe z oponami o szerokości dwieście czterdzieści pięć. Wnętrze auta bardzo przypomina Volkswagena Passata, ale nic w tym złego i powinno się podobać. Fotele z alkantary z elementami skórzanymi wyposażone, e, w funkcję masażu. Kierownica wielofunkcyjna Rline z łopatkami do zmiany biegów. Aktywne zegary Active Info Display. System bezkluczykowy, automatyczna skrzynia biegów D S G, hamulec postojowy elektryczny z funkcją Auto Hold. System multimedialny Discover Media, możliwość szczegółowej konfiguracji trybu jazdy, mnóstwo asystentów kierowcy takich jak A C C, czyli aktywny tempomat, Front Assist, Lane Assist, rozpoznawanie znaków czy rozpoznawanie zmęczenia kierowcy. Posiada również asystent parkowania. Na szczególną uwagę zasługuje również system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni z możliwością wyboru widoku.
Tym razem podróż zaczynamy od stacji paliw, bo auto nam się domaga. Mamy paliwa na pięćdziesiąt kilometrów, a planujemy pojeździć trochę więcej. Volkswagen Arteon produkowany jest od dwa tysiące siedemnastego roku. Jest to następca Volkswagena C C, ale w rzeczywistości jest to zupełnie inne auto i w gamie Volkswagena pozycjonowany jest wyżej. Arteon konkuruje z takimi autami jak Audi A pięć czy B M W cztery Gran Coupé. Arteon jest samochodem bardzo dobrze zaprojektowanym i przemyślanym. Dzięki temu spełni wymagania wielu kierowców i może też przybrać różny charakter. Świetnie sprawdzi się jako auto rodzinne, jako auto reprezentacyjne, do jazdy w trasy i po mieście. A dzięki swojej e, delikatnie sportowej sylwetce i zadziorności myślę, że spodoba też się młodym odbiorcom. A teraz udowodnię Wam, że to auto sprawdzi się jako rodzinne. Tylna kanapa jest klasyczna, trzymiejscowa, podgrzewana. Mamy tutaj trzecią strefę klimatyzacji, gniazdo U S B, gniazdo dwustutrzydziestowoltowe, wygodny podłokietnik z cup holderami. Jest tu też możliwość przewozu dłuższych przedmiotów oraz yy, uchwyty Isofix. Jak widać, z tyłu jest tyle miejsca, że na pewno Arteon sprawdzi się jako auto rodzinne, ale jakiś prezes też się tu odnajdzie. A teraz wyobraźmy sobie taką sytuację. Wracamy z zakupami ze sklepu i mamy obie ręce zajęte.
I zapakowane. No ale teraz w domu znowu musimy wyjąć te torby i mamy tylko dwie ręce. I gotowe. Wiecie, co to auto potrafi? Ono praktycznie samo jeździ. Tak jak wcześniej wspominałam, Arteon wyposażony jest w wielu asystentów kierowcy. Dzięki temu sam przyspiesza, sam zwalnia, sam dostosowuje prędkość do znaków drogowych, a nawet sam zwalnia przed zakrętem. Jak widzicie, Arteon jest bardzo eleganckim samochodem. Spójrzcie na szerokie błotniki, duże nadkola, bardzo ciemne szyby. Dodatkowo jeszcze przy szybach zastosowano system bezramkowy, co też dodaje bardzo dużo uroku. Wszystko jest takie spójne, a jednocześnie nieprzesadzone. Dzisiaj jedziemy do mojej rodziny. Powiem im, że to jest mój nowy samochód i sprawdzimy ich reakcję. Zaraz zawołam swoje siostry i powiem im, że to jest mój samochód. Zawołaj Justynę, ubierzcie się i chodźcie na chwilę, muszę wam coś pokazać.
No dobra. Wow!
O kurde, co to za fura?
Siemka. To mój nowy samochód.
No żartujesz?
Nie, serio.
Serio?
Nie, wkręcasz nas.
A co to za fura?
Volkswagen Arteon.
O kurde, nieźle, ale fajna
Wow.
Fajny?
fura.
No teraz będę takim jeździła. Też mi się, też mi się podoba.
Jak pani prezes normalnie.
Spore auto.
Dasz się przejechać?
Yy, ponegocjujemy, ale mogę was przewieźć.
No dobra, no dawaj.
No to chodźcie.
Ej, a nie boisz się, że ta szyba ci wypadnie, jak będziesz jeździć?
Dobra, to powiedz nam coś więcej o tym aucie. Bo już to, że dużo miejsca tutaj, to już wiemy, zauważyliśmy.
No.
Fajnie, co? Luźno z tyłu.
No.
Yy.
Mnie te szyby nadal, wiesz, nurtują.
<laughs> Ale fajnie wygląda, co? Jak tak się otwiera. A zauwa- zauważyłaś jakie...
Fajnie. Wygląda to bardzo elegancko ogólnie.
Zauważyłaś, jakie są ciemne?
No, fajnie, fajnie to wygląda.
Fabrycznie tak ściemnione, no do, dlatego...
A to nie jest, że nie ma tu żadnej naklejki, żeby one były przyciemnione?
Nie, one są takie fabrycznie.
Nic, nic nie widać, jak z zewnątrz się patrzy do środka.
Fajnie to wygląda. Można w środku imprezę urządzać i nie widać, nie widać z zewnątrz.
No, dokładnie. No, co tu mogę wam więcej powiedzieć?
To tra- takie trochę biznesowe auto.
To ben-, benzyna y, automatyczna. O, wiem, wiecie co? On ma taki y, możliwość dostosowania y, y, trybu jazdy. Na przykład teraz sobie jedziemy y, normalnie, no nie, tak po mieście, to jest normal, a możemy gdzieś tam na jakiejś lepszej drodze wziąć sport. Teraz przełączyłam. I jedziemy w trybie sportowym.
To ile kalorii spalamy?
Dużo! <laughs> Wiesz, jakie emocje, emocje, jak się tym samochodem jedzie, to tyle kalorii można spalić, że ci mówię.
No właśnie tak czuję. Czuję jak chudnę.
To tak jak cardio prawie.
No czuję jak chudnę po prostu. Nie, naprawdę jedzie się yy, bardzo komfortowo.
Słyszycie, jak ten?
To jest tryb sport?
Tak.
Robi wrażenie.
Ło.
Wiecie, że on też przed zakrętem sam, jak za szybko bym jechała, to on sam zwolni, no.
To sam zwalnia? Ale fajnie.
O, to przydatne.
To naprawdę prawdziwa limuzyna prezesów.
I prędkość y, dostosowuje do znaków na drodze. Wiesz, włączam rozpoznawanie znaków i on dostosowuje, że tam w mieście na przykład jest pięćdziesiąt albo siedemdziesiąt, to on później przyspieszy sobie.
Mhm.
Czyli jak ja bym jechała takim autem, to przynajmniej mam pewność, że nie dostanę mandatu, bo znając mnie to...
Tak.
Przydatne dla ciebie.
No serio, bo jak, wło- jak włączysz, a o nie prędko, nie prędko.
Ty chyba musisz mi sprzedać furę.
<laughs>
Ale to fajnie, to naprawdę spoko opcja, jak jedziesz i w sumie nie każdy patrzy na ograniczenia, ale taki samochód to się przydaje.
No tak, wiesz, się zamyślisz się i gdzieś tam można załapać się na jakiś fotoradar. A tak, no to... Ale on ma tyle takich asystentów y, wspomagających jazdę kierowcę, że praktycznie sam jeździ.
Fajnie. Naprawdę fajne autko.
Inteligentne auto.
No naprawdę, bardzo.
Dobra, mi się jednak podoba ten tryb sportowy.
<laughs> To jest najfajniejszy. Ale i kanapy bardzo wygodne są i dużo miejsca tu jest.
A wiecie, że są też podgrzewane z tyłu?
A jest miejsce na jakiś tam drineczek na przykład?
O, to też...
Jest!
Jak dla prawdziwych...
W podłokietniku!
Uuu!
O.
No i teraz tylko jest na tu drineczki wstawiamy i możemy jechać w świat.
Na dłuższą wycieczkę.
No, podoba mi się ta opcja.
No.
Podoba mi się ta opcja.
Tylko mogliście się przygotować. Coś tu, coś tu nam zaserwować, nie?
Sorry! Nie
No.
A, to i skóra jest, nie?
pomyślałam.
Fajnie. Fajnie, fajnie.
No, samochód jest naprawdę wyposażony na bogato.
No wiesz, jak to się prowadzi.
No, domyślam się.
Kurde, bajka.
Ale i z tyłu czuć fajnie, że ten, że fajnie właśnie jedzie.
No dobra, a powiedz, ile tak naprawdę ten samochód pali, jak masz sportową jazdę i normalnie po mieście jak jeździsz?
Mm, wiesz co, no ogólnie nie ma tragedii, ale tak dokładnie, no to powiem wam prawdę, że to nie jest mój samochód. <laughs> A szkoda. Mam go na kilka dni do testów i właśnie po tych kilku dniach yy, będę robiła statystyki, wiecie, ile to po mieście, jak w trasie i jakie jest rzeczywiste spalanie, jak to wygląda, no to wam wtedy powiem.
No już ci uwierzyłyśmy, że naprawdę masz taką furę, bo robi wrażenie.
No sorry, chciałam was trochę wkręcić.
Udało ci się.
<laughs> Chciałabym, no naprawdę fajnie się jeździ.
Fajne autko, no naprawdę.
Ale nas wkręciła z tą furą, kurde. Tak fajne auto.
Ale jak wrażenia z jazdy?
No ekstra.
Super się jeździ. Fajne autko.
Sama, sama się wkręciłam. Trzy dni minęły bardzo szybko, ale radość z jazdy pozostanie na długo. Tak jak Volkswagen nigdy jakoś specjalnie mnie nie zachwycał, tak Arteon wywarł na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Stylistyka, komfort jazdy czy nowoczesne rozwiązania to totalny sztos. Przejechałam około dwustu kilometrów, głównie była to jazda po mieście, ale dość dynamiczna. W takim stylu jazdy samochód spala ponad dziesięć litrów na sto kilometrów. Czy to dużo? Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. Ale za to w trasie przy spokojnej jeździe możemy zejść nawet poniżej siedmiu litrów. Jeżeli podobał Wam się filmik, to dawajcie łapki w górę. Jeżeli Wam się nie podobał, też dawajcie łapki w górę. <laughs> Zapraszam do subskrybowania kanału Ewelina o samochodach i widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!